Cześć, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o trzech książkach, chociaż tak naprawdę książki, konkretne książki są drugorzędne, bo to nie są jedyne książki napisane na ten temat. To jest trochę tak, że ja w prawej ręce, przepraszam, trzymam książkę, która dyskutuje z dwiema pozycjami, które trzymam w lewej ręce, więc mamy tutaj troszeczkę taką debatę. Debatę w świecie psychologów, specjalistów od zarządzania, specjalistów takich jak ja od rozwoju zawodowego, psychologii takiej związanej z życiem zawodowym. I tak jak możecie zobaczyć, to tutaj mamy książkę, którą napisał, no klasyczną pozycję, którą napisał Mihalyi Csikszentmihalyi. Musiałam wygooglować wymowę tego nazwiska, bo to jest po prostu notoryczny problem dla wszystkich studentów psychologii. Klasyk, człowiek, który całe życie, świeżo niestety zmarły, który całe życie poświęcił badanie stanu przepływu, czyli stanu, w którym wyzwania, z jakimi sobie radzimy, na przykład zawodowo, są na takim poziomie względem naszych kompetencji, względem tego, co potrafimy, że mamy ogromną radochę, ale też ogromny rozwój z tego, że możemy sobie z nimi radzić, że możemy sobie próbować, jakby popróbować siebie w tych nowych sytuacjach. Czyli to nie są zbyt duże wyzwania, które powodowałyby frustrację, bo nie potrafimy sobie z nimi poradzić, albo zbyt małe wyzwania, które z kolei prowadzą do nudy i apatii, tylko wyzwania współmierne do tego, czego właśnie się uczymy, do czego już jesteśmy gotowi. Stan przepływu to stan właściwie bezczasowego zjednoczenia się z jakąś czynnością. Bardzo często mówią o tym na przykład sportowcy, którzy mają jakieś takie momenty po prostu prawie mistycznego bycia bieganiem albo bycia skokiem, czy bycia jednym z koniem, na którym jeżdżą, czy wodą, w której pływają. Mają to artyści, mają to osoby pracujące z ludźmi gdzieś w jakiejś rozmowie, to po prostu płynie tak naturalnie, tak pięknie i bezczasowo, że to jest oczywiste, że nawet nie czuje się wysiłku jakoś szczególnie, więc też ta bezwysiłkowość jest ważna. I flow, przepływ, to oczywiście nie jest zarezerwowany dla artystów i sportowców, absolutnie nie jest to niemożliwe, żeby poczuć przepływ, będąc na przykład specjalistą od logistyki, od marketingu, od sprzedawcą. Także to jest coś, co jest dostępne właściwie każdemu, dopóki ma w swoim życiu wyzwania i ma kompetencje. Druga książka z tej samej ręki to jest Odkryj swój żywioł mojego absolutnie ukochanego, też niestety już nieżyjącego Kena Robinsona, Sir Kena Robinsona, czy on dostał Dostał honor, jakby został uhonorowany tytułem Sir przez społeczeństwo brytyjskie za swoje zasługi w edukacji. Jeżeli zobaczycie, jeżeli macie tylko szansę obejrzeć Kena Robinsona, jak przemawia, to on jest zabawny, mądry, niezwykle ludzki w tym, co mówi. On mówi bardzo dużo o edukacji, o systemie edukacji, który tak naprawdę bardzo mocno blokuje taką naszą żywiołowość, kreatywność i flow. Więc to są książki z cyklu, czy jakby spod spółki Znajdź swoją pasję i idź za nią w swoim życiu zawodowym. A to jest książka człowieka, który mówi, uważajcie na takie rady. Uważajcie na te rady, żeby pójść za swoją pasją, bo one nie załatwiają wszystkiego. Pasje się kończą, pasje się zmieniają. Można pasję wypracować, robiąc coś, co jest bardzo, co na początku jest nowe, a potem naprawdę zaczynamy się do tego przywiązywać i mieć z tego dużą radość. Więc mamy takie dwa głosy, jestem bardzo ciekawa waszych głosów na ten temat. Cal Newport to też jest ktoś, kto ma bardzo fajne filmiki na YouTubie, też przetłumaczone na polski, więc bardzo, bardzo Wam je polecam. Taka inspiracja na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.